Kolejny fragment, który jest bardzo ważny do naszej dyskusji, a często podnoszony właśnie przez wyznawców teorii o nieutracalności zbawienia, to Hebrajczyków 10:10, czyli doskonali raz na zawsze. Co to oznacza? Przeczytajmy. Mocą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarowanie ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Albowiem jedną ofiarą uczynił na zawsze doskonałymi tych, którzy są uświęceni. Gdy Jezus zawołał na krzyżu: wykonało się, oznaczało to zakończenie największej transakcji w dziejach ludzkości. Został zapłacony niebotycznie drogi okup. Zobacz Psalm 49. Za całą ludzkość historii świata została opłacona kara za wszystkie nasze grzechy i choroby, nie tylko grzech, ale i wszelkie przekleństwo wynikłe z grzechu. Ten werset naucza nas, że była to perfekcyjna ofiara, w pełni doskonała i wystarczająca. Ale nic więcej. Odtąd wystarcza, by każdy człowiek przyszedł z wiarą po swoje odkupienie. Czy złożenie doskonałej ofiary Jezusa oznacza, że wszyscy ludzie są zbawieni? Nie. Niestety okazuje się, że większość ludzi nie chce przyjąć tego doskonałego daru, bo wymaga to uznania swojej grzeszności. Po drugie, po prostu nikt im nie głosił, co mówi Rzymian, 10 rozdział, co ważniejsze. Dlatego, mimo że ofiara Jezusa obejmuje wszystkich ludzi, nie wszyscy z niej skorzystają. 1 Tymoteusz 4:10 tak to ujmuje. Gdyż trudzimy się i walczymy, dlatego że położyliśmy nadzieję w Bogu żywym, który jest Zbawicielem wszystkich ludzi, zwłaszcza wierzących. Z faktu, że Bóg nas w pełni oczyścił i przygotował do spędzenia z Nim wieczności, nie wynika, że tak się stanie. A to dlatego, że jest tu jeszcze warunek wiary i to ciągłej, stałej aż do końca życia. Nawet jeśli my upadamy lub grzeszymy, zbawienie Jezusa pozostaje absolutnie doskonałe. Jednak o roli Boga i roli człowieka napisane jest kilka wersetów dalej. W Hebrajczykach 10:23. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. Czyli powiedzieć samo, Bóg jest wierny, to za mało. Napisane jest też, trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy.
I tak brzmi pełna treść kontraktu zawartego między Bogiem a ludźmi. Bóg nas doskonale oczyścił, a my mamy też doskonale trwać w tej nadziei. Rozłączenie tych dwóch warunków i pozostawienie tylko części należącej do Boga to niepełny i zatem błędny, błędnie zbyt pozytywny obraz sytuacji. Problem tutaj można porównać do tego, jak występuje na przykład w ruchu słowa wiary, który nakazuje wyznawać pewne prawdy duchowe, zaprzeczając prawdzie samej rzeczywistości. Faktycznie, Pan Jezus zapłacił za wszystkie nasze choroby i uzdrowił z nas nich. Jest to wydarzenie dokonane na krzyżu. To jest prawda, ale to nie znaczy, że wszyscy ludzie będą uzdrowieni. Po prostu nie wszyscy mają potrzebną na to wiarę. Po drugie, nie mamy dość namaszczonych usługujących uzdrowieniem gdzieś wokoło nas. Lepiej jest w Stanach Zjednoczonych i w Brazylii. Nie oznacza to, że Bóg nie chce uzdrowienia, ale że człowiek zawodzi w wierze. Z posługi Pana Jezusa i wszelkich uczniów wiemy, że wiara zawsze była łącznikiem, warunkiem zbawienia i uzdrowienia i bez wiary nie można doświadczyć żadnego Bożego błogosławieństwa, począwszy od zbawienia. Dlatego, jeśli ktoś wyznaje swoją doskonałość duchową na podstawie Hebrajczyków 10:14, a jest to duchowa racja, nie może też zapominać o warunku względnym, jakim jest wiara, by stało się to rzeczywistością w naszym życiu. Inaczej pozostaje nam tylko martwe, życzeniowe, pobożne, pozytywne wyznawanie, błąd w założeniu, który daje sposobność działania tylko wrogowi, a zwykle po prostu nic nie oznacza. Jan Apostoł kilka razy napisał podobnie. To jest pierwszy list Jana 5:18. Wiemy, że żaden z tych, którzy się z Boga narodzili, nie grzeszy, ale że ten, który z Boga został zrodzony, strzeże go i zły nie może go tknąć. Widocznym jest, drodzy, że Bóg odnosi się często do naszego jestestwa, my po prostu do naszego ducha, który jest z Niego i nie grzeszy, ani do grzechu nie prowadzi. Ale oprócz ducha posiadamy także duszę, nasze emocje i umysł i ciało z jego pragnieniami, które często stoją w opozycji do ducha. Stąd pochodzi cały wysiłek poddawania naszych uczuć i pragnień przed tron Jezusa, który dopiero wtedy może zarządzać naszymi dziedzinami życia i je uświęcać, kiedy my je ukrzyżujemy dla naszego ukochanego Zbawcy, a następnie poddamy Jemu.
Kolejny ważny temat bardzo to jest uświęcenie świętych, czyli nas. Wiemy, drodzy, zatem, że każdy chrześcijanin został perfekcyjnie oczyszczony duchowo ze wszystkich grzechów w momencie, kiedy uwierzył w słowa Ewangelii. To właśnie uczynił na krzyżu nasz drogi Pan Jezus, jak określa to apostoł Paweł kilkukrotnie. Jesteśmy już nie w ciele, ale w duchu. Niemniej wciąż pozostajemy w ciele, którym starają się kierować różne cielesne pragnienia. Naszym zadaniem pozostanie ukrzyżowanie naszego ciała, to znaczy niespełnianie pragnień cielesnej natury, bo jest przeciwna zamysłowi Bożemu. Zaniechanie tego procesu oznacza wejście na drogę potępienia i śmierci. Złożenie ciała na służbę Bogu nie jest częścią dzieła Jezusa na krzyżu. Tymczasem to jest nasze dzieło, nasze zadanie, nasza decyzja i jest to służba na przykład opisana w Rzymian 12:1. Wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. Apostoł Paweł wiedział, co byłoby konsekwencją, gdyby poszedł za wygodą i przyjemnościami życia. Wykluczenie z biegu, w którym jest tylko pierwsze miejsce. To jest opisane w 1 Koryntian 9:27. Ale umartwiam ciało moje i ujarzmiam, bym przypadkiem, będąc zwiastunem dla innych, sam nie był odrzucony. To kolejny werset pokazujący, że przeszłe posłuszeństwo Bogu można zupełnie zniweczyć przez cielesne postępowanie. Apostoł Paweł miał przecież ogromne zasługi dla Królestwa Bożego, a mimo to pokazywał, jak realne mogłoby być jego odrzucenie. My wiemy, że finalnie się to nie stało. Został zbawiony, z wielkimi honorami przyjęty do nieba. Wiemy jednak z historii, bo to tego Ci życzę, drogi czytelniku, zbawienia Twojej duszy i trwania w łasce Pana Jezusa ustawicznie. Pamiętaj zawsze o bojaźni, nie wolno nam grzeszyć. Dlatego pamiętaj, proszę, o swym ciele, sam żyj skromnie, ale zawsze bądź hojny dla dzieła Pańskiego i ubogich. Wspieraj słabych w potrzebie. Rzymian 8:13 mówi: jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie, a jeśli duchem sprawy ciała umartwiacie, żyć będziecie.
Uświęcenie ciała jest bezpośrednim nakazem Jezusa do każdej osoby wierzącej za Objawienia 22:11 to słowo kierowane do wierzących naszych letnich czasów. Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość, a kto brudny, niech nadal się brudzi. Lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość, a kto święty, niech nadal się uświęca. Te słowa Pan Jezus skierował do uczniów, którzy uwierzyli. To jest Ewangelia Jana 8:34. Jezus im odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Niewierzący są różni tym od wierzącego, że nie mają wyboru. Często muszą spełniać wolę ciała. W naszym przypadku mamy wybór. Jeśli będziemy szli za ciałem, to dojdziemy tam, dokąd ono prowadzi, czyli do skażenia i śmierci drugiej. Galacjan 6:8 nas ostrzega, bo kto sieje dla ciała swego, z ciała też żąć będzie skażenie, a kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. Rzymian 6, 19, 20 mówi: Po ludzku mówię przez wzgląd na słabość waszego ciała. Jeśli bowiem oddawaliście członki wasze na służbę nieczystości i nieprawości ku popełnianiu nieprawości, tak teraz oddawajcie członki wasze na służbę sprawiedliwości ku uświęceniu. I 20 werset. Gdy bowiem byliście sługami grzechu, byliście dalecy od sprawiedliwości. No i jeszcze Rzymian 7, 14 i wersety 14, 17, 23 do 25. Wiemy bowiem, że zakon jest duchowy, ja zaś jestem cielesny, zaprzedany grzechowi. Ale wtedy czynię to już nie ja, lecz grzech, który mieszka we mnie. A w członkach swoich dostrzegam inny zakon, który walczy przeciw zakonowi uznanego przez mój rozum i bierze mnie w niewolę zakonu grzechu, który jest w członkach moich. Nędzny ja człowiek, któż mnie wybawi z tego ciała śmierci? Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc ja sam służę umysłem zakonowi Bożemu, ciałem zaś zakonowi grzechu. A także Rzymian 8, 5 i 6. Bo ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne. Ci zaś, którzy żyją według ducha, o tym, co duchowe. Albowiem zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Oraz Rzymian 8, 10. Jeśli jednak Chrystus jest w was, to ciało, chociaż martwe z powodu grzechu, jednak duch jest żywy przez usprawiedliwienie.
No i kolejne wersety, nie będziemy wszystkiego tu czytać. Czytajmy, kochani, sami, ale jeszcze podejmę Rzymian 13, 13 i 14. Postępujmy przystojnie jak za dnia, nie w biesiadach i pijaństwach, nie rozpustach i rozwiązłości, nie w swarach i zazdrości, ale obleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie czyńcie starania o ciało, by zaspokajać pożądliwości. Pierwszy list do Koryntian 15:50 mówi: a powiadam, bracia, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego, ani to, co skażone, nie odziedziczy tego, co nieskażone. Drugi list do Koryntian 7:1. Mając wtedy tę obietnicę, umiłowani, oczyśćmy się od wszelkiej zmazy ciała i ducha, dopełniając świątobliwości swojej w bojaźni Bożej. Galacjan 5:13 i wersety 16-18. Bo wy do wolności powołani zostaliście, bracia, tylko pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału, ale służcie jedni drugim w miłości. Mówię więc, według ducha postępujcie, a nie będziecie pobłażali żądzy cielesnej. Gdyż ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału, a te są sobie przeciwne, abyście nie czynili tego, co chcecie. A jeśli duch was prowadzi, nie jesteście pod zakonem. I jeszcze Galacjan 5:24. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje wraz z namiętnościami i żądzami. I Kolosan 1:24. Teraz raduję się z cierpień, które za was znoszę i dopełniam na ciele moim niedostatku udręk Chrystusowych za ciało Jego, którym jest Kościół. Pierwszy list do Tesaloniczan 4, 4-8. Aby każdy z was umiał utrzymać swoje ciało w czystości i poszanowaniu, nie z namiętności żądzy, jak poganie, którzy nie znają Boga. Aby nikt nie dopuszczał się wykroczenia i nie oszukiwał w jakiejkolwiek sprawie swego brata, gdyż Pan jest mścicielem tego wszystkiego, jak to wam zapowiadaliśmy i zaświadczaliśmy. Albowiem nie powołał nas Bóg do nieczystości, ale do uświęcenia. To też kto odrzuca to, odrzuca nie człowieka, lecz Boga, który nam daje Ducha swego Świętego. Pierwszy list do Tesaloniczan 5:23. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności uświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Pierwszy list Jana 2,16. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest z Ojca, ale ze świata. A odkupienie ciała, które jest wydarzeniem, na które oczekujemy, jest opisane w Rzymian 8,23. A nie tylko ono, lecz i my sami, którzy posiadamy zaczątek ducha, wzdychamy w sobie, oczekując synostwa, odkupienia ciała naszego. Synowie posłuszni Jezusowi dzisiaj otrzymują całe miasta pod zarząd w tysiącletnim Jego królestwie na ziemi. Tak będzie się działo, oni to otrzymają. Tego Ci życzę, drogi przyjacielu, kiedy to słuchasz, tego nauczania i poddajesz się pod naukę pańską. Następny temat, jaki jeszcze poruszymy, może krótko też, to jest zbawienie z uczynków. Tutaj są różne fragmenty, które mówią: człowiek bywa zbawiony wyłącznie z własnej wiary. Nasze uczynki ani starania nic do tego dzieła nie mogą dodać. Ale niezwykle istotne i jednoczesne podkreślenie jest, że prawdziwa, żywa wiara człowieka odkupionego i zbawionego zawsze będzie rodzić dobry owoc dobrych uczynków. Ta relacja to wiara i wynikłe z niej uczynki. Ona jest tak ścisła, że w Biblii nawet występuje zamienność obu pojęć. To jest Rzymian 2,7. Tym, którzy przez trwanie w dobrym uczynku dążą do chwały i czci i nieśmiertelności, da życie wieczne. Zobaczcie, drodzy, że ten fragment wcale nie naucza o zbawieniu z uczynków. To jest nieprawda. Ta bliskość bywa mylona do tego stopnia, że niektórzy twierdzą, że zbawienie jest z uczynków. Jednak wiara jest przyczyną, a uczynki rezultatem. Efezjan 2,10 mówi tak: Jego bowiem dziełem jesteśmy, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Jakuba 2,14 mówi: Cóż to pomoże, bracia moi, jeśli ktoś mówi, że ma wiarę, a nie ma uczynków? Czy wiara może go zbawić? Do zbawienia wiara jest wymagana zawsze, uczynków nie zawsze da się praktycznie realizować. Tak było na przykład z dobrym łotrem. Jeśli czasami czytając Biblię masz problem z niektórymi wersetami mówiącymi o sądzie z uczynków, to przyjmij wymagane uświęcenie ciała dla nowonarodzonego. Ono się wtedy staje spójne i oczywiste. Zobaczcie na przykład Objawienia 22:12. Oto przyjdę wkrótce, a zapłata moja jest ze mną, by oddać każdemu według jego uczynku.
Zgoda jednak, że chodzi o zapłatę za czyny, a nie o zbawienie. Ale to uczynki zaświadczają o naszej wierze, a nie przekonania umysłu czy wyznanie ust. Ono się dopiero rozpoczyna od wyznania ust, ale samo nie możemy pozostać na tym etapie. Musimy realizować to, co jest nam nakazane. Objawienia 2:5 mówi tak. Wspomnij więc, z jakiej wyżyny spadłeś i upamiętaj się i spełniaj uczynki takie jak pierwej. Kiedyś. A jeżeli nie, to przyjdę do ciebie i ruszę świecznik twój z jego miejsca, jeśli się nie upamiętasz. Mateusz 16:27 mówi tak. Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami swymi i odda każdemu według uczynków jego. I Dzieje Apostolskie 26:20. Lecz głosiłem najpierw tym, którzy są w Damaszku, potem w Jerozolimie i po całej krainie judzkiej i poganom, aby się upamiętali i nawrócili do Boga, spełniali uczynki godne upamiętania. I Ewangelia Łukasza 6:24-25. Ale biada wam bogaczom, bo już odbieracie pociechę swoją. Biada wam, którzy teraz nasyceni jesteście, gdyż będziecie cierpieć głód. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, bo smucić się i płakać będziecie. Abraham zaś rzekł, to jest Ewangelia Łukasza 16:25. Synu mój, pomnij, że dobro swoje otrzymałeś za życia, podobnie jak Łazarz zło. Teraz on tutaj doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. Jeszcze czytamy Jakuba 5:1. A teraz wy, bogacze, płaczcie i narzekajcie nad nieszczęściami, jakie na was przyjdą. Nie warto, drodzy, szukać po prostu majętności jakiejś na tym świecie. To głupota człowieka, który miał za małe spichlerze. Pan Jezus nie miał gdzie by głowę skłonić. My mamy sprzedać cały nasz nadmiar i żyć życiem skromnym, miłym Bogu i świecić przykładem wszystkim ludziom.